Witam Państwa na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Cebulę w typie hiszpańskim. Tak jak zawsze, ta sama plantacja, proszę zobaczyć. Proszę Państwa, jesteśmy na plantacji po upałach, schłodziło się, widać sporo liści takich podeschniętych, no niestety stemphylium, stemphylium, a wysoka temperatura wysoką temperaturą. Proszę zobaczyć, tak to, tak to niestety wygląda. Chociaż plantacja w miarę utrzymana w wilgotności, ale no niestety pewnych rzeczy się nie, nie da zrobić, tak? Ochrona przed stemphylium była dosyć dobra, więc tutaj nie mamy co sobie do zarzucenia. Jeżeli chodzi o wciornastki, tak samo jest ochrona, że tak powiem, przeprowadzona prawidłowo. Teraz powinniśmy chronić się przed mączniakiem rzekomym, proszę Państwa, bo schłodziło się, może coś tam popadywać, może być dłuższe zwilżenie roślin. Przypominam, sygnalizacja na mączniaka rzekomego. Jeżeli mamy od rana dłużej niż cztery godziny, czyli po wschodzie słońca, od czwartej do ósmej zwilżenie roślin, po ósmej jeszcze, to e, mączniak rzekomy może wystąpić. Są dobre warunki do rozwoju e, tejże choroby. Co teraz można zrobić, żeby chronić i przed stemphylium, e, i przed mączniakiem? Proszę Państwa, e, preparaty typu Skorpion, typu Fandango, jak najbardziej do zastosowania z siarczanem magnezu, e, z protektorem, żeby to ładnie leżało na, na liściu i powinno być ok. Zakończyliśmy już na tej plantacji nawożenie doglebowe. Praktycznie poszło jeszcze w ostatnim tygodniu trochę saletry amonowej i trochę jaramila kompleksu, tak po około osiemdziesiąt kilogramów na hektar. I tu mamy już koniec. Teraz ewentualnie, jeżeli będą jakieś tam braki, to będziemy działać dolistnie. Za chwilę można zastosować jakiś nawóz typu kristalon czerwony, który ma około dwanaście procent azotu, ponad trzydzieści procent potasu. Można go zmieszać oczywiście z grzybówką. I tak naprawdę na ten czas wszystko, proszę zobaczyć, tak wygląda całe pole. Tak samo nie wybieramy najlepszego miejsca. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.